Kochani, wierzę, że wielu z Was próbowało wielu dróg. Próbowaliście terapii, próbowaliście pewnie różnych dróg duchowych, próbowaliście różnych dróg rozwojowych, próbowaliście różnego rodzaju spełnienia, próbowaliście sami sobie tłumaczyć rzeczywistość i na nią odpowiadać i próbowaliście sami zarządzać tym wszystkim. I na pewno w jakimś stopniu to, co robiliście, w jakimś stopniu działało. Natomiast tak się złożyło, kochani, że trafiliście na satsang. Naprawdę, wam się tak złożyło, nam wszystkim tak się złożyło, że trafiliśmy na satsang i siedzimy sobie wszyscy tutaj, teraz. Jesteście tutaj po to, żeby dowiedzieć się, po co to wszystko było. Po co było to całe życie. Po co było każde wasze doświadczenie. Po co próbowaliście z każdej strony. Wszystkie próby w tej chwili mogą się skończyć i spełnić w rozpoznaniu swojej natury. Te wszystkie doświadczenia możecie je potraktować i możecie ich użyć jako droga do tego miejsca. Jeśli kto, kochani, jest gotowy zostać ze mną tutaj, już więcej nie szukać, proszę ręka do góry. Okej. Kochani, ja te wszystkie ręce widzę, co więcej, nagrywam. Natalka, nagrywasz? Wszystkie ręce są nagrane do góry? Dobra, to jeszcze przewiń sobie tak na nagraniu, wiesz, te wszystkie ekrany, żebym potem widziała, że te ręce w górze wszystkie były, ok? Wszystkie ręce są w górze. Koniec poszukiwań, kochani. Koniec poszukiwań. Jeśli będziecie czegoś szukać jeszcze, to zwracajcie uwagę na to, czy szukacie na peryferiach, czy szukacie w umyśle, czy szukacie poza istotą samego siebie. I sprawdzajmy, czy nasza istota, ten koniec poszukiwań, to zatrzymanie się i koniec historii jest samowystarczalna, czy nie. Jeśli mamy taką możliwość i nasz byt, nasze jestestwo na to pozwala, to jesteście wszyscy w stanie sprawdzić, czy jest to wystarczające, czy jest to kompletne i czy ma sens szukanie tego akurat tego gdzieś indziej, bo nie mówię o innych celach. Inne cele będziecie sobie realizować na różne sposoby i super, fajnie. Natomiast w temacie przebudzenia, w temacie końca cierpienia, w temacie identyfikacji, Już jesteście w tym miejscu, którego szukacie. Więc rozpoznajmy raz jeszcze, co to jest za miejsce. Gdzie ono jest? Nie dalej. Ono jest już tutaj, w tym momencie. Wtedy, kiedy przestajecie używać umysłu, wtedy, kiedy przestajecie używać ucieczki, kiedy zatrzymujecie, siadacie, zatrzymujecie się, siadacie i przez chwilę mówimy sobie stop. Gdzie jestem już? Już jestem. Być może przychodzą do nas takie myśli, no tak, ale to niemożliwe, że to wcale nie jest takie fajne, to nie daje satysfakcji, nic. Natomiast zobacz, co idzie dalej za tą myślą. Jeśli masz taką myśl, że to niemożliwe, nie jestem przebudzony, etc. Zobacz, co idzie dalej za taką myślą. Za taką myślą idzie energia lekkiego niepokoju i szukania. Energia próby znalezienia czegoś nowego. Uciekania, wychodzenia. Natomiast spróbujmy wytrzymać ten protest naszego ego, spróbujmy wytrzymać ten protest naszego umysłu, dać mu się wyrazić, ale jednocześnie rozpoznać, że przytomność, obecność, satsang, świadomość to są synonimy teraz. Już jest. Już jesteś. I tak jak mówiłam kiedyś wam o tej wodzie, którą mieszamy w tym garnku wodę, mieszamy kijem, mieszamy i ona się cały czas miesza i teraz przestajemy mieszać, ona ma się uspokoić sama. Na początku może jeszcze jest niespokojna, jeszcze się rusza, ale jesteśmy w trakcie wyhamowywania, poszukiwania samego siebie na zewnątrz. Poszukiwania albo wiary w to, że nie ma mnie tu, gdzie już jestem.